Przed materiałem mamy pytanie do was. Czy według was w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku któraś polska drużyna dostanie się na Majora w Paryżu? Dwa dni temu na Twitterze Overdrive'a pojawił się wpis, którego szczerze mówiąc się nie spodziewałem. Jak możemy przeczytać, O G jest w trakcie poszukiwania Riflera na następny sezon. Jest to dla mnie trochę niezrozumiałe, zwłaszcza że O G na Blast Premier World Final pokazało, że w tej konfiguracji mogą walczyć o najwyższe cele w nadchodzącym roku. W takim wypadku mówi się, że zespół opuści ktoś z dwójki Fiku lub Neofrag. Z tym, że właśnie Polak pełni bardziej rolę takiego supporta, stąd też większe prawdopodobieństwo pada na czeskiego zawodnika. Mimo że nie jestem za zmianami w tej formacji, to jeszcze przesunięcie Neofraga na ławkę rezerwowych ma jakiś sens. Jako star rifler i osoba od zdobywania przewagi eliminacjami niestety nie radzi sobie tak, jakby tego oczekiwano. Do tych plotek odpowiedział jednak snajper O G Dexter. Jak stwierdził, zero zmian w składzie w O G, słuchajcie mniejszej ilości przecieków. Do tego odniósł się autor tych plotek Overdrive, który napisał jedynie, że wie o zmianach w zespołach przed graczami. Często jego przecieki okazują się prawdziwe, tak może być i tym razem. Gdyby zatem O G pożegnało się z Neofragiem, to podano możliwe opcje zastępstwa. Bymas, Inters, Sunny, Config. Ja mam swojego kandydata. Snaxa. Mimo że w X-Finest swego czasu miał chwiejną formę, to jest w stanie konkurować z tymi zawodnikami o miejsce w składzie. Patrząc na ratingi tych graczy i to, w jakiej obecnie są sytuacji, Snax nie byłby głupim wyborem. Owszem, Janusz wielokrotnie mówił, że chciałby grać lurka, jednak w miejsce Neofraga też na spokojnie by się odnalazł. Głównym kandydatem, jeżeli do tej zmiany dojdzie, jest zapewne Config. Byłby to dobry wybór, gdyby powrócił do formy z momentu grania. Punkt skomentował to wszystko Patryk Stec. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nastąpi zmiana pokoleniowa w polskim C S G O. Najlepsi młodzi ugruntują pozycję, a serwer zweryfikuje starszych zawodników bez formy. Nadchodzi rok młodości, co widać już pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego. To widać już teraz. Wystarczy zobaczyć ranking naszych drużyn. Pierwsza jest Nine, które ma połączenie młodych talentów z domieszką doświadczenia. Permitta ma samych perspektywicznych zawodników, Honoris to też mieszanka z naciskiem na młodych. Los Kogutos to w większości gracze, którzy dopiero dobijają się do tego najwyższego poziomu. Szykuje się, miejmy nadzieję, ciekawy rok dla polskiej sceny. Tak pozostając przy zmianach w Polsce, formację Illuminar na S E oficjalnie opuścili już Exus, Ritz i Shane. W tej chwili pozostaje tam Tao, Morels, Masket i Biały. Jestem ciekaw, czy Paweł pozostanie z nimi na dłużej. Brytyjski były zawodnik między innymi Fnatic Smooya przyznał, ile tak naprawdę zarabiają na ten moment profesjonalni gracze z największych organizacji. Jak stwierdził, we Fnatic jest zawodnik, który dostaje czterdzieści tysięcy euro miesięcznie. On sam dostawał trzy tysiące euro, ponieważ jest postrzegany jako zagrożenie wizerunkowe dla marki. Przez to zarobił ułamek tego, co inni gracze. Dyrektor tej organizacji jednak dementuje te słowa i twierdzi jedynie, że są to czyste kłamstwa. Teraz pytanie, komu w takiej sytuacji w ogóle wierzyć? To teraz coś z innej beczki. Mamy kilka ciekawych statystyk z kończącego się dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co chodzi o nagrody pieniężne, FaZe Clan zdecydowanie przewyższa pozostałe drużyny i łącznie z turniejów zarobili prawie dwa miliony dolarów. Na drugim miejscu jest G dwa, jednak przepaść pomiędzy nimi jest ogromna. To tylko pokazuje, jak mocne było FaZe w tym roku. Co chodzi o najlepszych graczy pod względem ratingu, nie jest to ZywOo, nie jest to też Simple. Pierwszą lokatę pod tym względem zajmuje Shiro i zapewne znajdzie się on w top trzy. Ponadto na Reddicie pojawił się taki wpis z rankingiem drużyn na początku tego roku i na końcu. W tym wypadku jedynie ENCE zachowało swoje miejsce z początku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak na koniec tego newsa warto jeszcze wspomnieć o tym, że organizacja Natus Vincere dostarczyła kolejne pojazdy wojsku z Ukrainy. Tym razem wysłali na front sto pojazdów, które wcześniej zostały odpowiednio przez nich przygotowane. Już wcześniej zdarzyło im się coś takiego zrobić. H L T V zaprezentowało grafikę z najlepszymi graczami z poszczególnych krajów, przynajmniej pod względem ratingu. Wyszło na to, że u nas najlepszy jest Mantu z jeden kropka jedenaście. Pojawiło się też a propos tego pytanie, kto wygrałby takie mistrzostwa świata w C S G O. Szczerze, ludzie gadają o tym tak często, że wreszcie prędzej czy później pojawi się ktoś, może i nawet samo Valve, kto takie mistrzostwa zorganizuje. Zdecydowanie społeczność C S A jest głodna tego typu rozgrywek. Pozostajemy przy H L T V. Na horyzoncie pojawia się nam ciekawy turniej one x bet Goat League dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zawody potrwają od czwartego do ósmego stycznia. Polegają one na tym, że formacje będą składać się z jednego streamera, jednego progracza, jednej profesjonalnej zawodniczki, jednego trenera oraz jednego hosta, analityka lub castera. Mamy tam formację Lobby, Night Kinga czy też Dosi. Ponownie pojawił się temat tego, czy wciąż istnieje różnica poziomu umiejętności pomiędzy drużynami tier jeden i dwa. Na to pytanie postanowił odpowiedzieć Twist, zawodnik FaZe Clanu. Jak stwierdził, pod koniec dnia Counter Strike opiera się na zdobywaniu eliminacji, a kiedy młodzi gracze szlifują grę, to oczywiście dość szybko nadrabiają zaległości. Wcześniej czułem, że istnieje przepaść pomiędzy graczami z tier jeden i dwa, ale teraz już nie. Bardziej chodzi o to, kto ma lepszego lidera w zespole i o doświadczenie. Rumuńska organizacja Nexus Gaming oficjalnie poinformowała o tym, że żegnają się z trzema zawodnikami i trenerem, w tym także z Xelo, który jest przymierzany do formacji Sprout. Białoruski gracz Lollipop dołączył do drużyny Websters. Strona gry online wymieniła produkcje, które są najbardziej wyczekiwane na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kierowali się tym, co wzbudziło najwięcej zainteresowania wśród ich czytelników. Patrząc na to według platform, to przy okazji P C-ta top trzy otwiera Hogwarts Legacy, na drugim miejscu jest Starfield, a na trzecim Stalker dwa. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie obfitował w duże i przy tym ciekawe produkcje. Przykładowo Spider-Man dwa jest dopiero na dwudziestej drugiej lokacie, a również zapowiada się świetnie. Szczerze, w nadchodzącym roku każdy znajdzie coś dla siebie. Oby tylko jakość tych produkcji była na zadowalającym poziomie.
Weźcie pakę i chodźcie pod B, bo już zająłem. Całą kuchnię mam.
Nogę, w nogę.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na Keydropie, dzięki temu wspieracie nasz kanał. No i standardowo wbijajcie na Discorda oraz pozostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.